Rzepaczek, najwcześniejszy w okolicy. Inne są późniejsze. No już pierwsze kwiateczki. Także, o, nawet jakieś pszczółki tutaj są. Pojedyncze. Także to rozkwitnie, wybuchnie, ma być ciepło. Wybuchnie ten rzepak lada chwila. No, pierwsze kwiatki się otworzyły. Inne są późniejsze, to i dobrze, rozkłada się. Była pszczółka. Dlatego trzeba zakładać miodnie. O ile tam, gdzie rodziny są na tyle silne. Fajnie. Oby tylko była pogoda. Jak pracują, oblatuje się trochę młoda pszczoła, trochę pracują. Piękny widok. W końcu ciepło. Pięknie to wygląda. A jeszcze jak tak z boku popatrzeć, to nie łapie to kamera. Fajnie. Może coś się zacznie. Pokazuję sposoby zakładania miodni troszkę inaczej. Tutaj wymyśliłem po prostu w zimie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeden ze sposobów, żeby się nie narobić, a przyniósł efekty. Tu jest rodzina naprawdę silna. Nawet pierwsze miseczki się pojawiły. Pszczoły mnogo. Gdzieś matka mi uciekła, nie widziałem, ale to nieważne. Daję folię z otworem tak na 3 uliczki. Raz, dwa, trzy. I na to położę cały korpus węzy. Tu jest cały korpus węzy. Ramka pracy, taka moja, troszkę mniejsza niż oryginalnie się robi. I co? Zaraz stawiamy. Opsa. I jaki jest plan? Pszczoły wejdą, matka wejdzie, zacznie tu czerwić, to wtedy odwrócę do góry nogami, ale już z kratą. Żeby na górze robi się miodnia, na dole będzie rodnia. Ale pierwsze zostawię im tydzień, dwa, żeby sobie tu weszły, zagospodarowały to. I po 2 tygodniach przełożę, tu będę miał cały korpus wymieniony węzy. Matka będzie miała wczul miejsca do czerwienia. I może to wyjść. Zobaczymy. To moje testy. Moje testy, kombinacje. Nie chcę iść utartymi ścieżkami, chcę kombinować. Także to jest jeden ze sposobów. Pokażę jeszcze inne. Też trochę testów, trochę standardu. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. No, zobaczymy za jakiś czas.
Sposób drugi, tak zwany standardowy. Z miodni przenoszę trzy rameczki. Raz, dwa, trzy rameczki z czerwiem do góry. Po bokach węza. Z miodni uzupełniam miejsce węzą i suszem. Znaczy w rodni, na dole. Węzą i suszem miejsce uzupełniam, ramka pracy. Do góry trzy rameczki, krata odgrodowa. Za tydzień trzeba przyjść, sprawdzić, czy tu nie pociągnęły mateczników. Dlatego to jest bardzo pracochłonna metoda, trzeba co tydzień zaglądać. Za tydzień trzeba przyjść zniszczyć, może przyłożyć kolejne ramki, albo za 2 tygodnie przyłożyć kolejne ramki. Ale tym samym zwalniamy miejsce na dole w rodni matce do czerwienia. Tutaj uzupełniłem jeszcze ocieplenie, bo jeszcze może być różnie. No i to mówię, to jest standard, ale pracochłonny standard. Dlatego szukam innych metod. W kolejnym ulu będzie jeszcze inna metoda. Zobaczymy, która będzie najlepsza. I jeszcze inna metoda. Tu mam korpus. Z boku węza. W środku jest susz. Taki troszkę już przeczerwiony. A trzy ramki suszu, resztę węza. I co ja z tym zrobię? Ja to podłożę pod gniazdo. Pod gniazdo podłożę, oczywiście bez kraty. Matka, plan jest taki, żeby matka zeszła na dół, zaczerwiła w pierwszej kolejności susz, później pszczoły odbudują węzę, wejdą na węzę, za tydzień, dwa przychodzę, kładę kratę, na górze zostaje miodnia, a tu będzie odnowiona praktycznie w 80% rodnia. Też fajny sposób, zobaczymy, jak to wyjdzie, wszystko się okaże w praniu. Tutaj też latają fajnie, widać, jest ruch. O, pyłek noszą i się pewnie młoda pszczółka oblatuje. Jest fajnie. Zaraz zobaczymy, co w środku. I chyba trzeba będzie wylotki poszerzyć. Pyłek noszą z sadu, bo tu jest dużo czereśni, ptasiej, naprawdę aż biało w lesie miejscami. Fajnie. Zobaczymy, co tu słychać. O, w końcu się pali podkurza jak powinien. Jak się go wyczyściło, to i się pali. Zobaczymy, czy to czasami znowu na pułapce zacznie być, a potem będzie problem. Dobra, jest dobrze.
No przesuń się. No przesuń się, no. O, ciężka ramka. Tutaj na kropu nazbierały całą rameczkę. Cicho. Ta ramka co mi im tydzień temu dali. No to też w nakropie, aha. Chyba my się spóźnili, proszę Państwa. No, chyba wcześniej też nie będzie. Też to samo. Także teraz się będzie ładować i na pewno na wstawkę, tylko chyba w środek nawet pójdzie. Żeby szybciej odbudowały. A tu już będzie czerw. Czerw. Zobaczmy, jak daleko to wszystkiego nie ma co wyciągać. Mam nadzieję, że się jeszcze nie muszę łowić. Tu czerw w końcu wyciągniemy. Tu też jeszcze ładny czerw. I matka. Jest mateczka.
To się zrobić.
A na to idziemy w górę i dół. To porobię. Tu też dość lekko, to też chyba będzie jeszcze. Tak, jajeczka larwy. Pierzga. I tu ładnie pierzgi. Z drugiej strony też pierzga i troszkę na pewno. Dobra. No. Także zaczynają wnosić.
A dół patrzysz,
Zaglądnę do dołu też, tylko spróbuję. O, pszczółka, przepraszam Cię.
tu przenieść ci?
Na razie nie, tylko chcę zaglądnąć. Zobaczyć, jak to wygląda od spodu, ten korpus. Jak niektórzy mówią, że na dodatek jedna druga nastrój rojowy sprawdza się w ten sposób. I co my tu mamy od spodu?
Jeszcze nie wyleciały, nie przesunął.
Nie, nie wylecę. Pierwsze miseczki matecznikowe widać,
Trzymać się, tak myślę.
ale jak na razie to są tylko miseczki.
Tutaj będzie miseczka, prawdopodobnie to będzie to. To będzie miseczka, także pierwsze miseczki widać.
A to?
Nie, nie, to jest zwykły. Tu trochę czerwiu trutowego. Ale więcej nie widać tam żadnych jakichś takich, żeby niespodzianki były. Zobaczymy. Eksperymentuję trochę na tej gospodarce. Dobra, może ustawić. Zobaczymy jeszcze na dole, co tam słychać i dostaną.
A nie przydusi ich tam?
Nie powinno. Jest troszkę lżejsze, ale też już trochę nazbierały. No. Ta jest ciężka. Także trzeba walczyć o miejsce dla nich, bo tu są czerw, larwy, jajeczka. Teraz z drugiej strony zaglądniemy. Tam mi coś przerwało, ale może tu będzie lepiej. O, też pszczółki siedzą, chociaż tu jest troszkę mniej pszczółek.
Azja, pobiegałabyś trochę.
Oczywiście się wypalił podkurzacz, nie zgasł. Tak to podkurzacze lubią.
Zapalił czy nie?
No. Zobaczymy pierwszy tym sposobem, co tu słychać.
No to trzeba skręcić pierwszy.
Tu nawet dzikiej zabudowy nie ciągną. Żadnych miseczko, cudów wianków nie widać. Dobra. Na razie to odstawię na bok. Zaglądam do dolnego, jak nie. No, przydałby się troszkę dymu. O, fajnie. Fajnie się pali. Pierwsza ramka. Pierzga. I trochę na kroku.
Ja idę z psem, niech się przejdzie, bo
Dobra. Druga ramka, sama pierzga, śliczna ramka. Tutaj troszkę czerwiu. Jajeczka, larwy młode. Z drugiej strony to samo. I teraz wyciągniemy ostatnią ramkę.
No, tu też pierzga. Nawet brody trochę wiszą, także pszczół trochę jest. A tam widzę, że jest czerw. Czerw, jajeczko, larwy, dobra. Wszystko tu wiemy. Wkładamy kram. Teraz zobaczymy, co w górze. Tutaj chyba rodzinka nie jest na tyle mocna, żeby dawać nadstawkę w środek. O, cała ramka na kroku. To powiem, co zrobiłem. Tak. W tej rodzince była fajna, silna, nawet jakieś miseczki się pojawiały. Dałem środek korpus węzo. Ma być teraz ciepło, noce ciepłe, ponad 10 stopni, w dzień po 20. Może być ok, zobaczymy. Ta była troszkę słabsza. To dałem korpus z węzo na górę. Oczywiście bez kraty, tak samo tam też bez kraty. A w tym najmniejszym dałem do końca uzupełniłem wszystko, co było. Są już na maksymalnej ilości ramek, 2 razy po 10. Za tydzień myślę, że też dostaną korpus węzą do góry. O, teraz jeszcze powyciągam wylotki, żeby były szersze. No i tyle. Szkoda, że się telefon przegrzewa, bo bym pokazał.